Witam Was serdecznie, drodzy parafianie, Great Koyot z tej strony. Nasza ulubiona seria, Krótkie spojrzenie i gra Endling Extinction is Forever, symulator lisiego życia, która jest dostępna obecnie w PlayStation Store w ramach subskrypcji P S Plus, jeżeli ją macie, możecie sobie spróbować. Ja Wam troszeczkę zaprezentuję, na czym polega i czy warto. Jeżeli jesteście fanami takich gier, czyli symulatorów jakiegoś e, życia, nie tylko ludzkiego, zwierzęcego, możecie e, do niej sięgnąć. Przyjemna graficzka, przyjemna gra, ale moim zdaniem bez żadnych fajerwerków. W języku polskim, także fajnie, parę prostych opcji. Jedziemy. Oczywiście ja sobie chwileczkę próbowałem, żeby Wam e, łatwiej tutaj jednak powiedzieć. Chociaż czasami lubię też robić to na zero. No i tak jak widzicie, akcja, czyli skok. Poruszamy się L. Mamy pożar w lesie, gdzie nasza lisica musi uciekać. Mamy bieg R dwa. Bardzo przyjemna melodia jest tutaj. Taka nieprzeszkadzająca, prawda? Także skaczemy, kiedy są te różne takie właśnie zmiany terenu, podwyższenia. Te miejsca łatwo potem rozpoznać. Tak, naciskać trzeba, kopać. Ona się wtedy podkopuje, ale to też będzie pokazywane, nie? Albo jak potem dochodzicie do przeszkody, to będziecie mieli możliwość po prostu automatycznie wyboru takich rzeczy. Może jednak yy, troszeczkę będę musiał na potrzeby yy, nagrania zmniejszyć głośność ogólną, bo mnie nie słychać. Muzykę wrzucić do siedemdziesięciu pięciu i efekty dźwiękowe do osiemdziesięciu procent. Ok. Zaakceptowało. Nie lubię, jak nie mówi, że za, to zaakceptowało. Przecież chyba... Dobra, biegniemy dalej. Tutaj pożaru nie ma. O, króliczek, którego mógłbym zjeść, ale teraz muszę skupić się na czymś innym. Jak to byliśmy w rezerwacie. O, tu jak widzicie nie możemy nic zrobić. Musimy iść gdzieś indziej. O, tutaj mamy możliwość. Zawsze z takimi... No. O, tutaj są to nawet widać. To gra jest tak zrobiona, że nie tylko chodzimy jakby cały czas lewo-prawo, ale też góra-dół. O, możemy się też wspinać. Przytrzymujemy i wtedy ona automatycznie idzie. O, i akcja dalej biegnie.
Grafika jest, no jak widzicie, rysunkowa, ale bardzo fajna jest. To sterowanie też tutaj żadnych trudności nie przysparza. To oczywiście tak miało być. To obojętnie, czy będziecie naciskać, czy nie, to i tak spadniecie razem z jelonkiem rogaczem. Teraz musimy przytrzymać, żeby się wydostać. Wychodzimy. Na szczęście spadliśmy na worki, na śmieci. Troszkę kulejemy. I nie możemy biec i fajnie to czuć, słuchajcie, opór na R dwa bardzo duży jest. O, już dotarliśmy pobliżej osiedli ludzkich, no ale cóż, spalił się nasz rezerwat. Nie mamy wyboru. Muzyczka też oczywiście jest automatycznie inna. Czy nasza lisia mama, bo jak zaraz się okaże, nasza lisia mama jest w ciąży. Biec nie możemy, super jest ten opór, fajnie to czuć na, na tym kontrolerze. O, widzicie, bieduszka ledwo idzie. Ale ten dźwięk jest znowu, to jakby on tu mi się w ogóle nie zmienił. Dobra, to muzykę damy na sześćdziesiąt. Teraz dopiero chyba trochę się zmniejszyła. O, keep out, tak? Tu są jakieś, widzicie, budowle, stacje, nie? O, pan tutaj pracuje. O, drony są także. Jest ciekawy, a tu jest nora, tak? Nasza. I ta nasza nora, słuchajcie, to jest miejsce, gdzie się gra zapisuje. Nie ma innych zapisów, więc musimy tutaj pamiętać zawsze, że jakby co, to trzeba do tej nory wrócić, jak coś zdobędziemy, czegoś się nauczymy. O, bieduszka wyczerpana padła. Nasza lisia mama w trakcie burzy. Łezki jej lecą, bieduszka taka, widzicie. Oczywiście oglądacie gameplay w PlayStation pięć, cztery K H D R. Lisia mama raz urodziła. Zobaczcie, jakie piękne liski. Małe. No taka przyjemna gra jest, nie? Dla osób, ale nie jest ona do końca relaksacyjna, no bo tutaj trzeba jeden, dwa, trzy, cztery oznaczamy po prostu i zatwierdzamy, tak? Który jest który. Tak będą tam za nami chodziły. Ona nie jest do końca relaksacyjna, no bo trzeba czasami tam gdzieś uciekać przed kimś, chować się, zdobywać pożywienie, to zobaczycie, i uczyć nasze młode, więc to nie jest tak, że sobie tylko chodzimy i nic nam nie zagraża. Jesteśmy chytruskiem w końcu, nie? No ale jakiś tam pomysł ciekawy, myślę, jest. Natomiast mówię, no ja akurat nie, nie należę do, do fanów takich gier, jak wiecie. Moje ulubione to R P G i strategie turowe, absolutnie. Yy, przygodówki akcji, tak? Czasami też yy, dobry horror, także Endling! Nieskończoność. Tak? Ok, i widzicie tutaj jakby te, ta zielona kreska to pokazuje kondycję naszych maluszków. Teraz mamy pierwszą noc, wychodzimy, no bo oczywiście jesteśmy zwierzęciem nocnym, tak? Tutaj mamy mapę na środkowym dużym przycisku i tutaj jest oznaczenie, nie, że borsuk jak wygląda i ścieżka zablokowana. Na razie tutaj nic więcej nie ma, tak? Musimy znaleźć pożywienie dla młodych. Możemy przeszukiwać takie różne te, albo się tutaj też chować, nie? Do takich kup liści i tak dalej. Możemy iść tam albo tam, bo zobaczcie, nie? Tutaj mamy ścieżki. Te ścieżki, także mapka jest fajnie zrobiona, jeśli o to chodzi. Bo widać, gdzie możemy chodzić, a gdzie nie. O, tutaj mieszkają niestety ludzie, więc też trzeba potem uważać. Tak, i tutaj jak się pobliska zwierzyna jest, to się robi taki zielony i to trzeba przytrzymać L jeden i wtedy mamy zapach, nie? Po tym zapachu trzeba podążać. Mamy tutaj, prawda? I możemy zbliżyć się do zwierzyny. A, uciekła. W ten sposób, ale ona wtedy będzie miała możliwość ucieczki, także uciekła, ale jest tu i jest. Złapaliśmy, tak? Jedziemy. I tutaj mamy noc, jak widzicie. Yy, musimy wrócić przed końcem nocy do yy, nory, inaczej po prostu gra będzie przegrana. Nie? Jak nie wiecie gdzie, to patrzycie sobie tu na mapkę. Zbliżenie, oddalenie, ten teren jest dosyć tutaj potem duży, nie? Także i wchodzimy i musimy nakarmić nasze robuszki małe.
które dopiero rosną. O, widzicie, tutaj je nakarmiliśmy. Tak, musisz wrócić do legowiska, zanim skończy się noc, inaczej po prostu będziemy załatwieni na cacy. No i to samo, noc druga, tak? Także spróbujmy, zobaczmy. O, widać tu borsuka, także trzeba uważać, bo borsuk jest drapieżnikiem, jak wiecie, nie? Także absolutnie w tamtą stronę lepiej nie idźmy. Może pójdźmy sobie tutaj tym razem odkryć, tak, bo, bo jest ten borsuk. I zobaczmy, co tutaj czeka, nie? Musicie uważać, o, bo tu wtedy mamy możliwość, nie? Pójścia tutaj, ta ścieżka na dół, albo pójścia dalej, na, na, na dół, nie? Bo tam jakby ta ścieżka się kończy, nie? Tu jest ścieżka zablokowana. Dlaczego? Po prostu jest ten, dobra. Czy możemy tu po-, po-, podkopać na przykład? Nie, nie możemy podkopać, czyli tu nie da rady. No to spróbujmy tu zejść. Możemy też iść o, w tą stronę i tutaj się ścieżka nie skończy, no bo jak pójdziemy w tą... O, czekajcie, bo coś nam się tutaj pojawiło. A, o, tu jest woda, więc tutaj są ryby, nie? I jest. No jest dosyć prosto. Także rybkę zanosimy z powrotem do gniazdka. To znaczy do nory oczywiście dla naszych dzieci. Tak jest. I proszę zobaczyć, już całkiem nieźle. O, tu pierwszy się obudził już. Mama śpi. Coś usłyszał. No niestety, wabik. Złe ludziska niestety, ale tym wabikiem naszego biednego chytruska malutkiego. No i widzicie, co się stało.
Nie ma chytruska. Mama musi poszukać, czy uda się coś zrobić. Zapachy z czasem znikają, oczywiście zanikają. Że tak jest, no to normalne, nie? No i widzicie, nie ma jednego, nie? Bieduszka. Ale mamy wytropić zaginione młode tak samo. O, tylko tu widzicie, nie? Tu jest ta zabawka, która była. O, jakby widzicie tutaj widać, co zrobił. Pierwsza, pierwsza część tropu, tak? Facet, który łapie lisy. Tutaj mamy rękawice. Zgubił, tak? O, chytrusek go ugryzł. Nasz mały. No, a tutaj jest pułapka. Widzicie tutaj, nie? Elektryczne urządzenie. Także niestety, ale koniec. Znajdź pożywienie znowu dla reszty młodych, nie? Zobaczmy, gdzie jest borsuk. Cały czas jest tam. Tam mamy zamknięte. Można iść w wodzie, no bo może to, że zawsze będą jakieś ryby. Chociaż to też nie zawsze. O, bardzo pływa, pływa. Musimy uważać tylko na tą noc, czy nie za daleko. Tutaj gdzieś przyszliśmy. Nic się tutaj nie, nie pojawia. O, jest. Będzie rybka. Będzie, będzie rybka. Jak wyskoczy wtedy i mamy rybkę. I dalej jedziemy z koksem. O, tutaj żeśmy się zapuścili już w, na nieco niebezpieczniejsze tereny, jak widzicie. Trzeba to mieć na uwadze. Nie no, tam jakiś, mówię, klimacik dosyć tej gry fajny jest zachowany. Tylko oczywiście to cały czas się potem, niestety, wiecie, problemem tych gier co jest? No jest to, że musicie powtarzać te czynności, nie? Czy ciągle trzeba zbierać to pożywienie, trzeba te młode karmić, one wprawdzie chodzą z wami.
Zaraz, zaraz tutaj przejdziemy do dalszej części. Tu nie będziemy nie wiadomo jak długo nagrywali, bo to też nie o to chodzi. Tu chodzi o, żebym wam pokazał podstawy tej gry i żebyście mogli zdecydować, czy chcecie chytruska sobie kupić. No, jest taka sympatyczna. Mówię, te sympatyczne animacje się tutaj zdarzają. Także jak najbardziej. O! Z chytruskami możecie się bawić. Można to pomijać, jak już graliście, to można to, to pomijać, nie? Tak, jeżeli będą jakieś straszne przeżycia, no to trzeba się bawić z nimi albo dać im czas, tak? I mamy teraz, jeśli chodzimy już, widzicie, z chytruskami, żeby się pobawić z młodymi, to trzeba strzałeczkę do góry nacisnąć. No. Musi być nowami. No, no i to jest taka zabawa, prawda? O. Mizianie noskami i tak dalej. Skaki, skoki, dobra. No i tutaj widzicie, gdzie jest ten borsuk. Teraz już część nawet y, tutaj zniknęła. Tylko więc możemy iść tutaj prosto i potem możemy iść w lewo, tylko nie do borsuka. Dobra, one robią to samo co mama, tylko trzeba uważać, żeby za daleko oczywiście nie odchodziły. I można się z nimi ładnie bawić. Tutaj sobie idziemy. Tak, i teraz yy, gdzie ten borsuk był? Dobra, borsuk jest tam, ale my idziemy jeszcze tu. Jeszcze będziemy je uczyć, tak. Do borsuka się idzie tu i tam jest ten borsuk w tym czerwonym prawdopodobnie. Że nie. I musimy oczywiście o, uważać, widzicie? Jest pułapka, czyli X to trzeba przeskoczyć nad pułapką i oni wtedy też się tego będą uczyć, nie? To może ich pochwalmy za to, że była piękna zabawa. O, z każdym się ładnie pobawimy. Dobrze. Za szybko biec nie możemy, no bo jak widzicie, tak. O, o nie wiem, czy tutaj, bo to będzie koniec chyba. Czy my tutaj coś znajdziemy w ogóle do jedzenia? Żadnego tropu na razie nie podjęła lisia mama. O, jest trop. Dobra, mamy coś. Tam u góry. Spadło. I one jedzą. O, widzicie? O, czyli na drzewie było fajnie. Tutaj nic już nie możemy zrobić, bo to jest koniec. Także wracamy. Uważajcie na pułapki.
Musimy wrócić przed końcem nocy do nory, nie? Bo wtedy... Dobra, pobawimy się chwilę z nimi. Się pominiały. Care Corp, tak? For a better tomorrow. Och, te hasła po prostu. Lepsze jutro. Zawsze to niesie ze sobą, słuchajcie, coś. O, widzicie, i mamy już północy za sobą. A więc dobrze by było jednak wracać powoli do nory. Prawda, tam nawet można było iść, nie? O, ten most. A nawet teraz idę inaczej niż szedłem. No dobra, to obejdźmy to. Tu na przykład coś jest, nie? Tu jest, jak widzicie, nie? O. I one sobie tutaj jedzą dalej. O, zjadły sobie jagódki. Teraz pytanie, czy one to przepłyną. Nie, są za małe. Dobra, trzeba wrócić. To gdzie byliśmy? No. No dobrze, tu musimy iść. Chodźcie, chodźcie. Ja tutaj gdzieś źle po prostu kliknąłem w którymś miejscu. Nie, jeszcze, jeszcze. No, na zewnątrz grozi ci niebezpieczeństwo, nie? O, i tu pokazuje nam, w którą stronę trzeba. O, widzicie, już niebezpieczeństwo jest. Więc trzeba tutaj do nory biec. Fajnie, że nam to, to ten kierunek tej nory pokazuje. A już nad ranem zaczną wychodzić ludzie. O, uwaga. No, trochę żeśmy za długo jednak byli na zewnątrz. A żeśmy poszli w złą stronę. No chodźcie, chodźcie. Szybciutko, szybciutko. W ostatniej chwili praktycznie, nie? Dobra, będzie długi sen.
No i tu one mają takie umiejki, nie? Na razie tylko skakanie się nauczyły, jak widzicie, dzięki temu, że mama skakała. I to jest, to jest wszystko, bo z umiejętności młodych na trójkąciku oraz zapachy, które tutaj się nauczyliśmy, tak? Nauczyliśmy się zapachu człowieka, nie? Potem te zapachy będą po prostu inne, także widzicie, ile tutaj te, tych możliwości potem jednak jest, nie? Dobra, śpimy. No i tu na przykład widzicie, jeżeli spadają, prawda, to dochodzi umiejętność przetrwania. No przede wszystkim i tak żarcie jest najważniejsze, wiadomo, bo bez tego nic się nie da zrobić. No więc ogólnie moim zdaniem taka przyzwoita giereczka, którą możemy sobie zrobić. Myślę, że na koniec to o, tutaj mamy takie punkty, wydarzenie, do których warto iść, żeby coś zrobić. Natomiast ja na koniec pójdę do tego borsuka, żebyśmy zakończyli to chyba tragiczną śmiercią. Nie wiem, co tam się wydarzy, czy będzie jakaś walka, czy, czy lisia mama obroni swoje młode. Zaraz to zobaczymy, ale będzie, myślę, że będzie ciekawie z borsukiem. I na tym się pożegnamy. Proszę Was o komentarze, ciekawostki przyrodnicze na ten temat. O, tutaj mamy, jak widzicie, że jest to pożywienie, prawda? Mama wyskoczy, mama puści. I mama będzie się kierowała zapachem borsukowym. Jest borsuk. I walka! Aha! Jednak nie da rady. Nie da rady, jesteśmy za słabi. Chyba żebyśmy podeszli go od tyłu. A tu coś jest, nie? Nic z tego. O, o. Przegoni nas ze swojego terytorium, nie? Także nie, myślałem, że będzie jakaś walka, ale niestety nie. Jest to po prostu terytorium, terytorium borsuka. Można jeszcze wejść tu do góry, bo być może tam coś... O, one się wspinają. Teraz trzeba też się z nimi pobawić, bo widziały groźnego przeciwnika, nie? No, tu mamy na przykład most. No fishing, tak?
Miał być koniec, a nie, a widzicie, tu się tym mostem przechodzi dalej. W pobliżu osad ludzkich się przechodzi, nie? O, a tu na przykład można się podkopać. O. I one też się nauczą, nie? Tego w tym momencie, nie? Żarcia nie mamy. Dla nich tam są jakieś jagódki. A tu żeśmy doszli mega daleko. O. Tu coś jest. Mysz tutaj jest, czy szczur. O cholera. Tam człowiek chodzi, jak widzieliście, nie? No niech mnie kule biją, no. Jest. Dalej, jedzcie. Zobaczymy jeszcze tego człowieka. To jest zagrożenie, nie? To jakieś odchody, czy co? Nie można tu już przejść, nie? To już mówi, żebyśmy wracali. Ciekawe, czy ten człowiek by nam coś zrobił. Można się wydostać tylko po prostu. Po prostu walczymy, nie? Ale to chyba w złym miejscu jestem, nie? Złapał nas. A więc koniec gry. Nie można walczyć i gryźć. Dziękuję wam serdecznie. To był Endling i zakończył się końcem. Do następnego krótkiego spojrzenia.